No cześć robaczki, z tej strony Mieszko Eichelberger, jestem zoopsychologiem. I dzisiaj zmotywowany dyskusjami na temat przetrzymywania dzikich zwierząt w domu postanowiłem nagrać dla Was ten materiał. Jak wiecie, jestem zoopsychologiem, pracuję z kotami domowymi. Natomiast czasami się zdarzy, że zostanę wezwany do domu, gdzie jest kot, ale kot dziki. Nie ma w Polsce specjalistów, a to musiałby być tak naprawdę teriolog, biolog zajmujący się ssakami. Teriolog? Chyba teriolog się nazywa, biolog zajmujący się ssakami i specjalizujący się w gatunku kotowatych, dzikich kotowatych. Więc na przykład jak ktoś ma oswojonego kota dzikiego, czyli na przykład nie wiem, rysia, zdarzyły się. No, generalnie jest kilka dzikich kotów, które są w Polsce przetrzymywane. Tam był znany pan z pumą. Są ludzie, którzy mają zgodę na y, posiadanie w warunkach domowych y, właśnie niektórych dzikich kotów. Mimo tego, że byłem, starałem się udzielić pomocy jakby tym opiekunom tego, którego kota wzięli, y, jestem przeciwnym posiadaniu dzikich zwierząt przez osoby prywatne. Dziki kot, niezależnie od tego, ile będzie żył z człowiekiem, nie powinien być trzymany w domu. Niezależnie od tego, jaką masz dużą przestrzeń, jak masz dużo pieniędzy, jak masz dużo tak naprawdę kontaktów, żeby zdobyć zgodę, utrzymać tą zgodę, że masz od wszystkiego masz jakby bardzo dużo, stać cię na wszystko. Rozumiem. Jakby jak ma się za dużo pieniędzy, to bardzo często podejmuje się decyzję brania czegoś, co jest niepopularne albo bardzo rzadkie, tylko po to, żeby się wyróżnić w tłumie. No i gdzieś tam jestem na punkcie widzenia jakby ludzkiego ego, jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast no nie, przetrzymywanie dzikich zwierząt w domu, no ja jestem na nie. Pamiętajcie, że żeby taki kot dziki trafił do Was, musi być hodowlany, musi być hodowany, ale hodowanie zwierząt udomowionych, a hodowanie zwierząt dzikich jest naprawdę z dużą różnicą. I żeby taki młody kot dziki trafił do domu z człowieka i nie był dziki, tak w pełni, żeby dało się go przystosować do funkcjonowania z człowiekiem w domu, odbiera się go bardzo wcześnie od kociej matki, żeby nie zdziczał i żeby matka go nie wychowała, żeby nie miał tych odruchów tak jak u dzikiego kota.
Tym samym tak naprawdę szykujemy temu kotu różnego rodzaju zaburzenia i traumy, tak? Ten kociak nie spędzi czasu z matką, rodzeństwem i tak naprawdę nie zostanie odchowany, nie przejdzie prawidłowo pierwotnej socjalizacji i na przykład w, w, jakby wpoi się w swojego opiekuna czy w swoją opiekunkę tymczasową. I, i, ale to jest kot, który będzie miał tonę zaburzeń. Już nie mówiąc o tym, że takie zwierzę musi być odpowiednio karmione. To nie jest tak, to nie będzie zwykła jak karma gotowa dla kotów domowych, tylko to kot musi być na diecie surowej, na odpowiedniej diecie suplementowanej. Pamiętajcie, że taki kot, nawet jak trafi do zwykłego lekarza weterynarii, zwykły lekarz weterynarii, traktując go jako kota domowego, po prostu nie będzie w stanie go prawidłowo leczyć, prawidłowo weryfikować jego wyników krwi i tak naprawdę diagnostyka i leczenie takiego kota powinno się odbywać jedynie przez lekarzy weterynarii współpracującym, z, którzy pracują w ogrodach zoologicznych i, i żeby tak naprawdę opiekować się takim zwierzęciem, dzikim zwierzęciem. To jest dalej dzikie zwierzę, nawet jak urodziło się w hodowli, nawet jak urodziło się pod opieką człowieka i zostało odebrane od matki zbyt wcześnie, to dalej jest to dzikie zwierzę, będzie to dzikie zwierzę i tak naprawdę niezależnie od tego, co zrobicie, zawsze istnieje ryzyko, że dzikie zwierzę, czy to będzie właśnie kot y, dziki, czy to będzie małpa, czy szympans, y, jakiekolwiek by to nie było dzikie zwierzę, to, to nie będzie zwierzę udomowione, to będzie złoże, zwierzę dzikie, które jest oswojone. Nawet super oswojone zwierzę, nawet super przyjazne dzikie zwierzę może prędzej czy później zboczyć z tej ścieżki oswojenia. Wystarczy, że przyjdzie jakiś bodziec, jakiś trigger, który kota po prostu załączy i po prostu dojdzie do tragedii. Ile mieliśmy wypadków, gdzie dzikie zwierzęta przetrzymywane w domu u człowieka zaatakowały opiekuna, zjadły opiekuna, pokaleczyły opiekuna czy osobę dochodzącą. Nigdy, nigdy, ale przy, przy, podkreślę to jeszcze raz, nigdy nie macie pewności, że dzikie zwierzę odebrane z, z, z tak naprawdę z jakby hodowli takiej jakby ludzkiej, dzikich zwierząt nie, jest nieprzewidywalne. Nigdy nie macie pewności. Naprawdę zdecydowanie jako zoopsycholog, który specjalizuje się w kotach, w kotach domowych oczywiście, w gatunku udomowionym, natomiast wiem, jak, jakie do czego koty są zdolne, do czego zdolne są nawet małe koty drapieżne, małe dzikie koty, a tym bardziej większe, chociażby jak karakal, który jest dość popularny w wielu domach. Co mogą zrobić, jaką krzywdę mogą wyrządzić. Bądźcie mądrzy, nie bierzcie dzikich zwierząt do domu, bądźcie odpowiedzialni. Tyle. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoich udomowionych podopiecznych i myślcie, bądźcie, bądźcie odpowiedzialni.